Firma myli sieć kontaktów pracownika ze swoim własnym aktywem. I to jest, słuchajcie, fundamentalny, katastrofalny błąd. Dzieje się tak, ponieważ firma nie zbudowała systemowego procesu sprzedaży, który jest w jakiś sposób nadrzędny wobec relacji indywidualnych. Po pierwsze, krytyczne ryzyko odejścia. Kiedy taka gwiazda odchodzi, nie odchodzi sama. Zabiera ze sobą swoje portfolio klientów. Często, no <laughs> niestety, do bezpośredniej konkurencji. Dyrektor zakupowy, który przez dziesięć lat budował relacje z panem, powiedzmy, Jackiem, a nie z panem, z firmą X, pójdzie za panem Jackiem. W rezultacie firma z dnia na dzień traci nie tylko pracownika, ale też niestety kluczowych klientów, przychody i udział w rynku czasem. Wartość firmy opiera się na jej zdolności do generowania przyszłych przepływów pieniężnych, które pochodzą tak naprawdę od jej bazy klientów. W modelu gwiazdy sprzedaży lojalność tej bazy jest powiązana z handlowcem, a nie z marką czy produktem.